P G Games i zapraszam do kolejnego materiału z cyklu Days Gone. Jesteśmy w Tartaku, pokażę wam jeszcze na mapie. Dokładnie tutaj mamy do wyeliminowania hordę, dość pokaźną. Tylko kurczę, żebym ja się tutaj nie pogubił. Kurczę, i którędy by tam przejść? Gdzie ta horda w ogóle jest? Oni są tutaj. Chyba.
No i gotowe. E, mam lepszy pomysł.
I teraz jeszcze... Jeszcze możemy umieścić. Na przykład tutaj. I pobiegniemy sobie tędy. I wespniemy się tam na górę. I tutaj mamy jeszcze zbliżeniowe. Tylko nie wiem... Dobra, wystarczy.
Nie. A! Boże, dużo świrów. Granat! To za dużo.
O kurde. Ja myślałem, że mnie tutaj nie dosięgną.
Zwrócili uwagę. O kurwa, jeszcze więcej.
No, teraz mnie dopadną.
Mam już mało amunicji.
A, więcej was matka nie miała? Koniec amunicji.
Co ja z tą bronią, kurczę?
To już wszystkie.
Kurczę, zero amunicji. To spierdzielam w takim razie. Kurczę, uciekam w takim razie do motocykla. I ciekaw jestem, jeśli o, pojadę do obozu, ale nie, to prawdopodobnie gra będzie próbowała mnie zawrócić, coś mi się zdaje. Chociaż nie. Czekajcie, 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 czekajcie. Przecież tutaj jest szafa. Mogę amunicję uzupełnić. Którymś z tych kontenerów. Aj, trochę mi wariuje tutaj, kurczę. To nieco będziemy mogli uzupełnić. Czekajcie, coś tutaj było? Nie. Tak liczę, że któraś ze skrzynek tutaj będzie z amunicją, ale trochę tej hordy załatwiłem. Pytanie, czy ja muszę tutaj, moi drodzy, eliminować głośniki? Nie. Czyli prawdopodobnie to wszystko działa tutaj. O, tutaj jeszcze naftę mogę złapać. Doskonale.
No i tyle na razie. Ale zejdziemy sobie... No, zapasy jak się patrzy. Pilnowałeś nafty, kolego. Pięknie. A czy tutaj na pace coś będzie? Nie. No i proszę, od razu na wejściu nafta. No i mamy sześć na sześć. Teraz tak. To ja mogę tutaj jeszcze wytworzyć. Dobra. Tyle. Mogę się przespać, to na razie nie chcę. Szukam, kurczę, w którymś z tych kontenerów jest, jest szafa. Mogę uzupełnić amunicję. Czy to będzie w tym? O tak. Co tu jeszcze? Kolejna nafta.
Dobra.
No i broń podstawowa. Już to robimy. Aj, nie, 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 nie. Czekajcie. Uzupełnię amunicję. I broń specjalna. Może bym sobie tutaj tą broń wziął. Ona ma, kurczę, szybkostrzelność inna trochę, ale... No i mamy to.
To jeszcze byśmy sobie zrobili inaczej, moi drodzy. Ale broń boczna to tylko mogę tutaj tak zrobić. Też wyposaż na razie. I co my tu mamy? No co jest? Poczekajcie, bo coś tutaj jest nie tak. No i tutaj mamy tak, yy, uzupełnimy sobie jeszcze zdrowie. Nawet sobie wytworzymy kolejne. I to tyle. A jeśli chodzi pułapki, no niestety nie mogę. Bomby zbliżeniowe tylko. I to trzy. Gdzie wy jesteście? Jak tutaj was podejść? No nic, spadamy. O kur... Nie o to mi chodziło.
Rozstawić pułapki! Rozstawić pułapki!
Aj, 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 kurde, ale się wpakowałem. No! Fuj, trochę się załatwiło tego paciarajstwa.
Dobrze by było, kurczę, jeszcze zapisać stan gry. Jest i nasze moto. I tak, tą broń specjalną to trzeba wymienić, moi drodzy, na tą. Broń boczna. Niech na razie zostanie. E, tylko tak. Uzupełnij amunicję. Broń podstawowa. Uzupełnij amunicję. I tyle. No i dobra, i wracamy.
Co mi tutaj ta gra pokazuje, kurczę? Ja jeszcze nie załatwiłem tej hordy, czy już jednak tak? No proszę.
Ja pierdzielę, Dick.
Jednak załatwiono.
Chyba przegapiłem najlepsze.
No, słuchaj, Bus. Następnym razem ty tłuczesz Swirusy.
No jasne.
Okej, to może podjedź tam.
Spoko się robi.
Dobra, dosyć. Wracaj do obozu, znajdę ci tam.
<clears throat> Okej.
A, i Buzman, jedź ostrożnie.
<laughs> A jak mam jechać? No przecież się nie wysadzę.
Czyli dokładnie gdzie? Tutaj. Czy w ogóle jeszcze jakieś inne aktywności są? No są hordy, ale to sobie zostawimy.
No dobra, moi drodzy, to w takim razie usłyszymy się w kolejnym materiale. Z mojej strony to wszystko i do usłyszenia.